Witam Was we wtorek 18 <laughs> marca. W sobotę o godzinie 16 jest weryfikacja do Mistrzostw Śląska w kulturystyce i fitness. Zgłosiłem się tam do startu w kategorii Classic Physique Open. Jest to oczywiście kategoria wagowo-wzrostowa. Można ważyć 4 kg więcej niż w kategorii Classic. W tym <clears throat> zastanawiam się, czy nie przejść właśnie na weryfikacji do kategorii Classic. To znaczy, to się po polsku nazywa kulturystyka klasyczna, gdyż w tym okresie redukcyjnym waga spadła mi bardzo znacznie, to znaczy mieszczę się <clears throat> w limicie do kategorii kulturystyki klasycznej. No, decyzję podejmę jeszcze w tej ostatniej chwili, po prostu w chwili weryfikacji. W tej chwili robię takie szkrobanie tępym nożem. Było to reklamowane, propagowane przez Purczyńskiego, takiego fizjoterapeutę, i Andrzeja Roszkowskiego Wodyna. Z drugiej strony widziałem w Wizie na miłość na TLC też właśnie taką odmianę, że ta jakaś Azjatka tego swojego partnera szkrobała po plecach i to tak mocno, że ta skóra była praktycznie prawie że zdarta. No, czyli kulturyści czerpią z różnych dziedzin życia i z różnych kultur. Po tym szkrobaniu przystępuję <clears throat> do rozgrzewki swoich barków gumami.
Ciekawe, czy no jednak ta lewa strona wymaga większego skupienia przy rozpoczęciu pierwszych ruchów, a potem to już jakoś leci. Weryfikacja jest w sobotę. No i trzeba było sobie zamówić hotel. I ten hotel wynosi 370 zł ze śniadaniem, a 320 zł bez śniadania. Oprócz tego jest coś takiego jak brązowienie do występu na scenę. I bodajże w ubiegłym roku na Mistrzostwach Polski juniorów i weteranów to było 300 zł. A teraz pierwsze ćwiczenie naprawdę na barki.
Druga seria tych wznosów. No, popełniłem błąd dietetyczny, gdyż w sobotę uznałem, że waga mi za szybko leci. No i zamiast się konsekwentnie trzymać mniejszej ilości węglowodanów, to jednak zwiększyłem liczbę węglowodanów i teraz to będzie tak niezbyt dobrze do kulturystyki klasycznej i do Classic Physique również. Do jednej mam zbyt mało mięśni, a do drugiej mam zbyt mało rzeźby. Piąta seria. Nie nagrywałem serii trzeciej i czwartej. W tych nienagranych seriach również wykonałem tylko 10 powtórzeń. Pierwsza seria wyciskania stojąc.
Ciekawe, czy wróci mi siła po zawodach. Druga seria wyciskania stojąc. Następnych serii nie będę nagrywać. Ostatnie ćwiczenie. Wyciskań sztangi stojąc zrobiłem w sumie 5 serii. Druga seria tego ćwiczenia. I to była seria ostatnia, która była nagrywana. A ja zrobię jeszcze 3 takie serie. Pa, pa.